Cześć, Pat!
Cześć, Mat. I co, naprawiłeś wreszcie tą rakietę?
Tak, tutaj wodnik. Dyk!
No poczekaj, poczekaj. A ja nie wsiadłem na rakietę.
Ale to było na sterowanie, Pat.
Na sterowanie, a ja chciałem wsiąść, coś ci wypadło. Znowu coś ci wypadło. Wszystko powypadało z rakiety. Gdzie poleciałeś?
Nie wiem.
A gdzie silnik? Miało to silnik? Nie, silnik przynajmniej jest. Silnik jest w całości, co? No, przynajmniej silnik. Jest, poczekaj, silnik, gumka, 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 silnik, jest silnik! Tylko gumka mu spadła temu silnikowi. I co teraz robimy? Co?
Czekałem na wieść.
Będziesz zanosił? Ale gumkę nie zapomnij! Gumkę, gumkę!
A po co mamy więcej główek?
Mamy więcej gumek? To dołóż więcej gumek. Ile dołożysz gumek?
5!
5 gumek? No to bierz gumki i nakładaj na silnik. Będzie mocniejszy, co?
No może się i wybuchnie tam na pewno.
A gdzie jest silnik? Gdzie jest silnik?
Tutaj. To chyba parkowane.
No, parkowanie silnika. No to chyba nie zwiążesz. Gumka na ten, na kokardkę. Czy na taśmę klejącą gumkę. No, tam były drzwi. Gdzie jesteś, Pat?
Tutaj!
Widzę, leżysz i śpisz. Jak zawsze, leżysz i śpisz, a inni muszą pracować. No.
Ja po.
No.
Szybko rob to, rob to.
I co, uda się? Gumkę założyć? Nie, udało się. Jedna gumka. No, druga gumka. Mamy dwie gumki. Dwie gumki starczą?
Tak.
Bo mówisz, że pięć aż będziesz zakładał. Starczą dwie?
Tak.
Starczą dwie, dobra. Idziemy, idziemy. Dan, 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 dan.
Tutaj.
Poczekaj na mnie, poczekaj, poczekaj. Idę za tobą, idę za tobą.
A po co tak wolno zawsze idziesz?
No bo ja mam krótkie nogi.
A dlaczego ty masz tu?
No bo ty masz długie nogi, no. Ja mam krótkie, bo ja mniejszy jestem. Ja jestem mniejszy i tego. Raz, dwa, trzy, opa.
Ech, widzisz? Tutaj też jakiś pad jest.
Widzę, widzę tą twoją rakietę. O, cześć Pat. Cześć Pat. Cześć Pat. Cześć Pat. O.
To tylko trapa.
Może to lusterko, patrz jak ładnie wyglądam. Ładnie wyglądam?
To jest to tylko narysowane tak.
To, a, to narysowane, ale ładny jestem, co? Jestem ładny?
Tak.
Jestem ładny? No to
Znaczy był w filmikach, a teraz rakiety nam zasłużył.
A, teraz mam rakietę własną, no. To co, dajesz? Wkładasz ten silnik? Wkładaj silnik.
To pomoż mi tego bryta nam zanieść?
No, poczekaj. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. To jest za ciężkie. Chyba sam poradzisz sobie sam?
Raz, dwa, trzy. Hop. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Hop. Dwa. Całe? Całe?
Całe.
Jest dno? O, poleciałem, poleciałem. Gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz na mnie? Poczekaj na mnie, poczekaj na mnie, poczekaj, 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 poczekaj. Jest, jest, widzę cię, widzę cię. Dawaj, wkładaj. Może zakręt. A ty znowu śpisz, a ty znowu śpisz. To ja się tu ukryję, to mnie nie będziesz widział. He, nie.
Pobudka!
Nie, pobudka, ja tu idę spać zaraz. Tu się ukryję. Aha, nikt mnie nie widzi. Polecę! Wysoko i wysoko.
Pobudka!
Ej, co mi zrobiłeś? Ty majstruj tam przy silniku, a nie. Silnik składaj.
Puf!
Ty! Silnik składaj. Złożyłeś?
Puf! Nie, jeszcze! Benzyny zabrakło.
No to tankuj.
Puf!
Jest, benzyna jest. Dobra, odliczamy.
Nie, nie, tato, tato, tato.
No.
Jeszcze benzynek tam mamy.
Dobra, Pat. No to lecimy z nim?
A, dobra, dobra, nie, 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 nie. Tato, gdzie dałem te?
No. No i co robisz?
Bo to mamy taka stalówka ze stężynką.
Nie ma stalówki. No to gdzieś poleciała pewnie. No. No.
Dobra, naciska pat. Ej, ty ładny.
No co, ja się tu odpoczywam. <laughs>
Będzie zaraz to poleci i ciebie zaś zabrę.
Dobra, a ja chciałem z nim lecieć. Nie mogę lecieć?
Nie, bo ci zaś zwieje gdzieś i nie będę cię pół przez godzinę szukał.
Nie ma? Nie ma osobowe. Dobra, no to ja się oddalam. No idziemy. No to lecimy. Odliczanie, nawet bez odliczania i poleciał. I tyle go było widać. Wszystko poleciało.